Najnowsza tworzona aktualizacja będzie się skupiać, tak jak nazwa wskazuje, na jeźdźcach chaosu. Pokażę wam kilka genialnych i zarazem popularnych pomysłów innych graczy, co powinno się znaleźć w tym dropie, oraz kilka mniej popularnych pomysłów, które mnie osobiście urzekły. Husk, który pojawia się z włócznią, powinien mieć swojego rumaka do ujeżdżania na biomach pustynnych i idealnie sprawdziłby się tu wielbłąd, który jest tylko pustynnym mobem. Te połączenie byłoby świetne, gdyby ujeżdżał tego wielbłąda i nas by atakował przy okazji włócznią. Użytkownik Goblin z Twittera stworzył nawet przepiękną propozycję, żeby wielbłąd także miał swój wariant zombie i ta teksturka jest zrobiona przegenialnie, dosłownie wygląda to jak husk, tylko w wersji wielbłądowej. Nawet powstała tekstura całkowicie zielona z nawiązaniem do konia zombie, niby ma to jakiś swój urok, ale zdecydowanie pierwsza wersja z nawiązaniem do huska wygląda lepiej. Kolejne świetne połączenie, którego potrzebujemy w tym update'cie, to żeby piglin z włócznią mógł ujeżdżać hoglina w Netherze. Naprawdę to dałoby wiele do tej aktualizacji, zwłaszcza że Mojang powinien na tym się skupić, bo w końcu nazwali tą aktualizację Jeźdźcy Chaosu, więc więcej takich dzikich transportów powinni dodać, które będą ujeżdżane przez agresywne moby. Te połączenie aż się prosi, żeby znalazło się w tym dropie, bo na razie mamy tylko zombiaka na koniu zombie oraz utopca na zombie Nautilusie i na razie tylko na tych dwóch opcjach się skupili. Jeden z użytkowników Xa nawet stworzył genialną teksturę dla takiego piglina jeźdźcy w czerwonym ubraniu. Jest to bardziej wzorowane na piglinie Brutalu, ale zdecydowanie w takiej formie chętnie bym zobaczył tego jeźdźcę w tym dropie. Nie zabrakło wizualizacji, żeby zobaczyć, jakby wyglądał piglin ujeżdżający hoglina i tutaj warto zwrócić uwagę na hoglina, który ma zbroję złotą oraz także siodło, bo domyślnie takich rzeczy na tego moba nie możemy zakładać. Byłbym za tym, żeby gracze nie mogli zakładać na hoglina takich rzeczy, ale za to gdy on by się zespawnował z jeźdźcą, to dopiero wtedy takiego hoglina byśmy mogli zobaczyć, ewentualnie go sobie zamknąć, gdybyśmy zabili piglina, który go ujeżdża. Szkielet niestety nie może pojawić się z włócznią, choć przydałby się taki wariant, który jeszcze ujeżdżałby konia szkieleta i to byłoby fajne połączenie, ale myślę, że tylko do Netheru i do tego jeszcze na Dolinie Dusz, żeby tutaj bardziej ten biom utrudnić. W tej aktualizacji konie szkielety powinny coś dostać, jakieś odświeżenie, czy po prostu jakieś swoje nowe warianty, zwłaszcza że tych jeźdźców mieliśmy już od dawna w Minecraft i był to fajny easter egg, kiedy właśnie w szkieleta uderzył piorun i wtedy pojawiała się sfora. Goblin zaproponował nawet inne warianty szkieletów, on zawsze ma genialne pomysły i tak mamy bagniaka na bagnistym koniu, który pojawiałby się na bagnach, widerowy szkielet na widerowym koniu, który mógłby się pojawiać na netherowych pustkowiach oraz wytwierdzach, oraz stray na strayowym koniu, który pojawiałby się na zimnych biomach.
W końcu powinna się pojawić netherite'owa zbroja dla konia i to jest teraz idealny moment, żeby to dodali, zwłaszcza że teraz wykorzystując włócznie na koniach, tym bardziej takie mocniejsze uzbrojenie by nam się przydało, bo nawet taki łodzik teraz będzie miał swoją netherite'ową zbroję, więc koń tym bardziej powinien coś takiego dostać. Nederytowa zbroja dla łodzika dostała większą wytrzymałość, a nawet odporność na odrzut, więc takie podobne statystyki, a może i lepsze, dostałaby także zbroja nederytowa dla konia i to byłoby idealne. Mały zombiak mógłby ujeżdżać trujące pająki w jaskiniach i to byłoby świetne połączenie, że zombiak nas uderza, a pająk nas zatruwa. Mały zombiak również może ujeżdżać zwykłe pająki, także to jest fajne połączenie, albo można pójść całkowicie w inną stronę, żeby małe zombiaki ujeżdżały bardziej pasywne zwierzęta. Konie, koty, oceloty, wilki, świnie, owce czy nawet krowy. I w sumie nawet pandy, czemu nie? Ogólnie nie byłoby to jakieś nowe zagrożenie w Minecraft, ale dzięki temu byłoby to fajne urozmaicenie, że ten mały skurczybyk także mógł ujeżdżać jakieś inne losowe zwierzątka. Żółwi hełm traci teraz więcej sensu oraz użyteczności w grze, ponieważ nie dość, że go rzadko wykorzystywaliśmy, to teraz jeszcze mamy Nautilusy, dzięki którym możemy oddychać pod wodą bez żadnych ograniczeń, więc mam tutaj pewną propozycję i to nie będzie klasycznie zbroja dla gracza, tylko pójdziemy w nieco inny wariant zbroi. Otóż te słodkie zwierzątka, które mamy sobie wykorzystywać między innymi do tego, że pod wodą nam pomagają w walce z agresywnymi mobami, gdy najeżdżamy jakieś podwodne struktury. To właśnie te moby dostałyby własną zbroję, którą byśmy kraftowali z tarczki żółwia. No ta koncepcja wygląda przepięknie. Aksolotl w słodkim przebraniu żółwia. Dzięki takiej zbroi byłby dla nas bardziej użyteczny pod wodą i aż tak byśmy nie musieli się martwić, że nasza pomoc zostanie zaraz zgładzona. Bardzo chciałbym, aby muszla łodzika była do zdobycia w formie trzy D, abyśmy mogli ją podnieść i postawić jako ozdobę na przykład w naszym domku na półce. Ewentualnie coś takiego byśmy mogli wykraftować za pomocą dziewięciu muszli łodzika, układając w craftingu to jako pełen blok. Natomiast wariant muszli zombie łodzika byśmy mogli znaleźć jedynie pod wodą w zatopionych ruinach, gdzie świetnie tak, żeby to się sprawdziło jako tam podwodna ozdoba. Autor tego pomysłu nawet zaproponował, żeby było można postawić małą muszlę łodzika do ozdoby, ale myślę, że nie miałoby to sensu, żeby to wypadało z małego łodzika, bo baby warianty nigdy nie mają żadnego dropu, ale za to gdybyśmy kliknęli zwykłą muszlą łodzika na przykład na jakiś blok, to byśmy mogli to postawić właśnie w formie małej muszli. Przechodząc bardziej do podwodnego świata, chciałbym, żeby Mojang w końcu coś sensownego zrobiło z podwodnym wariantem beacona, bo on w żaden sposób nie zachęca, żeby go często budować czy wytworzyć. Ja na survivalu osobiście chyba nigdy go nie zrobiłem, bo jego efekty nigdy nie były mi aż tak mocno potrzebne.
Goblin po raz kolejny stworzył świetną propozycję, tym razem wariant nowego podwodnego biomu i byłby to martwy ocean. Świetnie zostały tu wykorzystane martwe bloki koralowca oraz wachlarze martwych koralowców, które komponują się tutaj przepięknie, do tego morska trawa w wariancie szarej oraz gdzieniegdzie krzaki bardziej wyglądające jak unoszące się duszki. A wokół pływają nowe rybki i są to ryboszkielety. To też nie jest głupie, żeby to był zupełnie nowy wariant koralowca w wariancie szaro-białym i do tego nowe warianty krzaczków, także właśnie w tych odcieniach. Generalnie koncepcja świetna, ale chyba jest mała szansa na to, że w tym dropie pojawi się nowy podwodny biom, choć bardzo taki by nam się przydał. Ale zawsze chociażby mogli dodać jakieś nowe bloki, na przykład na podłożu, na aktualnych biomach, żeby jeszcze bardziej urozmaicić aktualne biomy. Ten update początkowo zapowiadał się na aktualizację wodną, ale raczej dostaniemy mało rzeczy związane z podwodnym światem, bo na razie są to tylko Nautilusy, a sama nazwa tego dropu wskazuje nam, że to skupi się na jeźdźcach oraz innych agresywnych mobach. Na włócznie dostaliśmy na razie jedno indywidualne zaklęcie i na razie nic się nie zapowiada, żeby takich zaklęć było więcej, ale mam propozycję na trzy indywidualne zaklęcia. Pierwsze z nich zwiększałoby zadawane obrażenia, gdy stoimy w miejscu i uderzamy włócznią przeciwnika. Drugie zaklęcie nazywałoby się stabilność, ponieważ kiedy biegniemy lub jedziemy z wyciągniętą włócznią, ona zaczyna nam się kołysać i po chwili opada. Więc z zaklęciem stabilność ta włócznia opadłaby nam znacznie później. Oraz trzecie zaklęcie, konkretnie kiedy będziemy rozpędzeni i uderzymy kogoś włócznią, damy mu efekt spowolnienia na pięć sekund. Jeśli macie własne ciekawe pomysły na nowe zaklęcia, to dajcie znać w komentarzach, bo ten najciekawszy pomysł przypnę na samej górze. W najbliższy wtorek Mojang doda nam kolejne nowości do tej aktualizacji, więc zasubskrybujcie, aby być na bieżąco z nowościami do Minecraft. Do zobaczenia.